Dzień dobry, cześć. Do Karoliny Północnej zawitała jesień i to tak pełną parą dzisiaj dokładnie. W nocy spadła temperatura do trzech stopni, <laughs> co jest dość ciekawym zjawiskiem, patrząc na to, że w ostatnich tygodniach mieliśmy prawie trzydzieści stopni tutaj, e, także mamy szok temperaturowy. E, w trakcie dnia jest cały czas przepięknie, bo dwadzieścia stopni na zewnątrz. E, nie zmienia to faktu, że ostatni weekend był bardzo wietrzny, także czuć jesień w powietrzu w stu procentach. Dzieci z rana musiały się dogrzewać kocami. No a ja właśnie wróciłam z szkoły, odwiozłam dzieciaki do, na zajęcia i sama pędzę na swoje, na swój kurs, a później mam jeszcze jedne zajęcia, o których Wam zresztą opowiem za chwilkę. Swoją drogą pokazywałam Wam ostatnio, jak tutaj zmieniliśmy przestrzeń i nie wiem, czy zauważyliście, ale od pewnego czasu nie ma tutaj mojego, znaczy od pewnego czasu, od momentu, kiedy e, zrobiliśmy właśnie przemeblowanie, nie ma tutaj mojego biurka i ja e, siedzę u góry. Także <laughs> e, taka zmiana wyszła w sumie niecelowo zupełnie, ale w sumie szczerze powiedziawszy to cały czas nie wiem, czy wracać tutaj na dół e, z komputerem, czy jednak zostawić go u góry. Na ten moment e, dobrze jest mi u góry, mam tam cudny widok i śpiewające ptaszki, także fajnie tam siedzieć, no i wtedy mam zawsze pewność, że tutaj wszystko będzie przygotowane i nie będzie trzeba ogarniać jakiegoś bałaganu, który w trakcie dnia może się zrobić. E, także Nie wiem, czasem czy mimo wszystko nie będzie mi tam wygodniej u góry. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, pędzę na kurs i odzywam się do Was za chwilę, za kilka godzin. No dobrze, ja już po kursie, ale od komputera jeszcze nie odchodzę, bo muszę sobie tutaj ustalić datę na e, naukę, tym razem angielskiego. A mówię Wam o tym dlatego, że partnerem dzisiejszego odcinka, dzisiejszego filmu jest platforma do nauki angielskiego online LINGODA. Napisali do mnie jakiś czas temu i zapytali, czy chciałabym przetestować ich platformę, więc ja ochoczo się zgodziłam, bo e, bardzo chętnie sprawdzam <laughs> oferty e, kursów języka angielskiego, które można znaleźć w sieci, bo tak naprawdę nie jestem w stanie w inny sposób tego języka się uczyć, ten język podszkalać. Oczywiście mieszkam w Stanach i tak naprawdę cały czas ten angielski jest w użyciu, ale nie zmienia to faktu, że potrzebuję czasami takich momentów, kiedy mogłabym dowiedzieć się więcej, w jaki sposób uniknąć błędów gramatycznych, które robię, albo jak brzmieć lepiej, a szczególnie teraz, kiedy na moje zajęcia przychodzą Amerykanie, dzieci z rodzicami i nie chciałabym tutaj popełniać zbyt dużych błędów. Także zapisałam się na jutro na pierwszą lekcję. Będę sprawa- sprawdzać dla Was, w jaki sposób ta platforma działa. Natomiast już wiem, że jedna rzecz, która mnie w tego typu inicjatywach zachwyca, to fakt właśnie, że mogę sobie dostosować grafik pod siebie tych zajęć i to tak stricte, czyli po pierwsze nigdzie nie muszę się ruszać, <laughs> uczę się z domu i nie tracę czasu na dojazd. Po drugie mogę uczyć się w środku dnia albo w środku nocy, jeżeli byłaby taka potrzeba. Nie muszę liczyć się z Z niedogodnościami związanymi właśnie z znalezieniem miejsca, które dysponowałoby kursem w tych godzinach, kiedy ja mam czas. A mój czas naprawdę jest teraz bardzo dziwnie skonstruowany, bo pracuję popołudniami, a do południa mam bardziej wolne, więc e, znalazłam sobie na jutro kurs na godzinę dziesiątą. E, w, na platformie możecie wybrać, w jakim zakresie chcecie się uczyć angielskiego. Czy chcecie pouczyć się pokonwersować więcej, czy chcecie się pouczyć gramatyki, czy chcecie ten kurs odbyć w grupie, czy też indywidualnie. Ja zaznaczyłam sobie na platformie, że jestem zainteresowana kursami B trzy, C jeden, B dwa przecinek trzy, o tutaj jest tak, i C jeden, i znalazłam kurs na godzinę dwunastą, który nazywa się Self-Improvement or Leisure. W tym momencie mogę sobie podejrzeć koncept, konspekt, konspekt tego, te, tych zajęć, słownictwo, jakie będzie w trakcie zajęć poruszane i pierwsze ćwiczenia. Także rewelacja. Mam dla Was oczywiście kod zniżkowy dwudziestoprocentowy, więc gratka. I do tego siedem dni darmowego kursu, za który nie płacicie i możecie sprawdzić, czy ta platforma Wam pasuje. W ramach tych siedmiu dni ma, możecie zarezerwować aż trzy lekcje, każda z nich po godzinie. Także według mnie bardzo fajna oferta.
Uh, to improve my speaking as I need it at my work. It's uh, all, of course, uh, corporate international language. We yeah, we use it a lot. Uh, so it's like for work.
Um, Kasia, you're gonna read from here to about here for me.
Okay.
And then Renata, you will read up to here. And then I think Teresa, you will just read the last section. Okay, so there's only three people that are gonna read for me.
No i właśnie wykończy-, wykończyłam, <laughs> wyłączyłam komputer. E, jestem po pierwszej lekcji z Lingodą i jestem zachwycona. Rewelacja, po prostu świetnie przygotowana lekcja. E, miejsca, w których można było przeczytać tekst, są zadawane pytania, każdy z nas dostawał zadania do wykonania. No rewelacja, jestem zachwycona tą lekcją, naprawdę, i już zapisuję się na kolejną.
Dzień dobry, cześć, mamy kolejny dzień. Ja od rana biegam i co chwilę coś robię. E, <laughs> głównie na telefonie na początku, bo mamy akurat dzisiaj Amazon Prime Day, czyli taki dzień, w którym e, są duże przeceny na Amazonie i wyszukiwałam produkty, które e, chciałam kupić w lepszej cenie. Zepsuł się mop, e, potrzebuję czegoś do prania tapicerki, e, moja deska do prasowania przestała domagać, także mnóstwo takich typowo domowych zakupów e, robiłam. Dodatkowo chciałam nagrać dla Was na skrzypcach piękny początek tego filmu, ale no, co chwilę nam coś się rozjeżdża, już nie wspominając o tym, że miałam pomysł na to, żeby wyjść na zewnątrz, ale na zewnątrz non-stop coś jeździ, non-stop coś kosi i nawet poszłam na spacer, żeby zrobić jakieś fajne ujęcia, które zresztą Wam pokażę w tym filmie. Ale nie zmienia to faktu, że z pokoju, w którym mogłabym nagrać dla Was początek tego filmu, było ciężko zastać gdziekolwiek w mojej okolicy. Także w rezultacie nie zrobiłam praktycznie nic, a do tego wszystkiego jest jeszcze trzecia rzecz, nad którą ubolewam okrutnie. Otóż nie mogę znaleźć naszego pudła z dekoracjami jesiennymi. Co prawda nie miałam nigdy ich zbyt wiele, bo było tam tylko kilka dyni tak naprawdę. No ale przez to nie mam czym udekorować <laughs> domu w środku. Nawet świece mi się wypaliły wszystkie. <laughs> Także chciałam, aby ten film był taki trochę um, o, w, w jesiennym klimacie i chciałam tutaj właśnie ładnie udekorować dom, a przynajmniej dodać takie akcenty. No i w rezultacie nie mam nic praktycznie. Także no już trudno, nie z innych miejsc trzeba wyciągnąć ten klimat. Przynajmniej uchowały się poduszki.
Właśnie ułożyłam tak w sumie trochę prowizorycznie te dynie na deseczce. Właśnie nie mam na czym kłaść tutaj ozdób i przed sekundą e, zrobi- zrobiłam <laughs> zamówienie na Amazonie na taką ratanową tacę e, okrągłą. Nie mogłam znaleźć w T K Maxxach ani w innych tańszych sklepach e, takiej, jaką chciałam tutaj właśnie mieć, więc e, dzisiaj zamówiłam. Zobaczymy, czy dojdzie, czy Wam jeszcze pokażę, jak ona wygląda. E, no bo ta deseczka w ogóle nie odróżnia się na tle stołu. Przez to, że zgubiłam te moje wszystkie dynie, tych dekoracji nie za wiele będzie tutaj u nas w domu. Nie chcę w tym roku inwestować dodatkowo w e, jakieś dekoracyjne gadżety, bo <laughs> mamy zbyt dużo wydatków zdecydowanie. Także pojawił się jedynie grzyb. <laughs> To już jakiś czas temu kupiłam w Lidlu. E, dwa takie grzybki, jest jeden tu i drugi muchomor tu znalazł miejsce. Także według mnie są takie słodkie, trochę dziecięce, ale jako że w naszym domu dzieci są, <laughs> to jak najbardziej grzyby, myślę, pasują. <laughs> No i, i to w sumie chyba tyle z dekoracji jesiennych w domu, bo no tak jak mówię, nie, nie będę doinwestowywać jakoś, chyba że coś, nie wiem, bardzo taniego mi się rzuci w oczy, co mogłoby tutaj przyozdobić chociażby naszą półkę z tyłu. Na ten moment jest dobrze tak, jak jest. A swoją drogą te dynie, które tutaj widzicie, to są dynie e, prawdziwe. Oto e, jest kupione, są kupione w Lidlu, dynie dekoracyjne. Każda z nich jest prawdziwa. A co z moich e, jeszcze dzisiejszych obowiązków zostało mi do zrobienia? E, otóż oczywiście sprzątanie e, i przygotowuję dom trochę przed przyjściem mojego ucznia, e, uczennicy, a właściwie to pani. E, mam taką panią, która w wieku sześćdziesięciu pięciu lat e, postanowiła zacząć uczyć się grać na skrzypcach. I e, ta pani jest tak fantastyczną osobą, że już od dawien dawna chciałam zaprosić ją do siebie na herbatę, żeby po zajęciach po prostu została i żebyśmy spędziły razem czas. A dzisiaj mamy wyjątkową okazję, którą chcę wykorzystać, bo akurat jeden uczeń po niej mi odpadł z dzisiejszych lekcji i moje dzieci i Olek jadą na religię, <laughs> bo dzieci przygotowują, zaczęły przygotowywać się do pierwszej komunii. Więc ja tym razem postanowiłam zostać w domu i po prostu spędzić czas z moją uczennicą, <laughs> z którą się naprawdę bardzo lubimy i nadajemy na tych samych falach. Także Chcę upiec ciasto i muszę zrobić jeszcze obiad, bo okazuje się, że zjedliśmy z Olkiem resztki i nic dla dzieci nie zostało. Także zabieram się za dalszą część obowiązków. A co tu się dzieje? Ło, tu...
Ale patrz!
Stefanek ci musi wytłumaczyć, dlaczego można tak czapkę nosić.
Dlaczego?
Nie wiem.
Już przed chwilą tatusiowi wytłumaczyłeś, że można.
Nie, już nie pamiętam.
Uwaga, <clears throat> wiekopomna chwila. Wyrzucamy gniazdko ptaszków. Tak wygląda.
I kto go miał sprzątać?
No kto?
No na pewno nie ja. Przypominam sobie, jak to...
Gniazdko mieliśmy tam.
Zgodziłem się tylko pod warunkiem, że będziesz potem sprzątać. Nie odkurzaj mamy!
No patrz.
Olek właśnie teraz rozkłada ledy, które kupiliśmy już dawno temu. Mieliśmy je zwrócić, ale przepadł nam, zapomnieliśmy i termin e, możliwości zwrotu już nam e, przepadł. Kurczę. No i plan jest taki, żeby założyć je tutaj z przodu, żeby nam e, troszkę podświetlały porch, bo te ledy mają e, kolory. Tutaj mamy do nich pilot i można sobie ustawiać różne światła w zależności od święta w sumie.
Uwaga.
No bo prawda jest taka, że ym, ja to tak szczerze powiedziawszy nie przepadam za tymi kolorowymi światłami, kolorowymi podświetleniami, ale jeżeli mamy Halloween, no to fajnie zaświecić sobie światło fioletowe czy y, pomarańczowe, tutaj takie dominują, na święta czerwone dokładnie, y, czy jakieś niebieskie, no generalnie można sobie tutaj pokombinować, tak jak widzicie.
Na święta czerwone, nie?
Także zakładamy, zobaczymy, czy to ma sens tak naprawdę i czy to będzie dobrze wyglądało. O, tak jak widzicie na pudełku, takie mniej więcej kolory można uzyskać. Mm.
No i reszta dekoracji, no to to, co było w tamtym roku, czyli nasze podświetlenia takie o z pająkami. E, tutaj mamy e, jakieś e, zwariowane kościotrupy, też światełka. No i nasze czapki, e, które sobie też zawsze mm, zawieszamy na porczu. No i to tyle. I nie mogę znaleźć moich ozdób um, jesiennych. Przesadziłam kwiatki i padły od razu po przesadzeniu. Także <laughs> mam jakiegoś pecha w tym roku z tymi kwiatami.
Wiesz, jak to się nazywa? To się nazywa Black Thumb. Czarny kciuk.
Ale co?
Że jak ktoś ma taką rękę do kwiatków jak ty, to znaczy, że ma czarny kciuk.
Naprawdę.
No.
<laughs> Dobrze, że te żyją chociaż. I te też, tylko trzeba je poddać, bo akurat teraz troszkę sobie tutaj przywiędły, więc zaraz idę po konewkę.